Cześć, witajcie. Postanowiłem swoją Amigę trochę odnowić. Kiedyś wcześniej kupiłem Amigę po prostu 500 razem z klawiszem F10, który był niestety uszkodzony. Młoteczek. Po rozebraniu Amigi patrzę, że młoteczek był po prostu zniszczony, był złamany. Więc zamówiłem nowy młoteczek, zamówiłem sprężynkę i zamówiłem nowy przycisk F10, bo ten po prostu był jakiś wcześniej przez kogoś przyklejany na super glue. No i po prostu po wyjęciu on się złamał razem ze starym młoteczkiem. Mogę wam to pokazać, jak to wygląda. O, to był stary młoteczek. No to jest, o, nie wiem, na co to było w ogóle sklejane, ale tak wyglądał stary młoteczek. No nieważne. Mam już nowy. Razem z nowym klawiszem F10, nawet jest bardziej, jest ładny, bo jest czysty, bardziej wybielony. Ten jest już stary, pożółkły już. Ale to nieważne, dobra. Też wpadłem na pomysł, że może jednak się przekonam do tego Goteka. Wiem, że to jest troszkę bardziej na zasadzie emulacji gier na Amidze, gier Amigi na Amidze, ale jest to naprawdę świetna sprawa pod względem kopiowania gier, sobie przegrywania sobie ich z Goteka, czyli z pendrive'a, z Goteka na dodatkową stację dysków DF1, co wtedy mamy gry, kopie zapasowe już na dyskietkach i wtedy elegancko sobie wkładamy do stacji dysków i sobie mamy klasyczne, tak jak po prostu w latach 90. sobie wkładamy dyskietkę, tyk, czyta, jest wtedy fajnie oldschoolowo. Więc dobra, przejdźmy teraz do najpierw podstawowego podłączenia, rozebrania Amigi. Wsadzimy sobie od razu klawisz F10 razem z tym młoteczkiem. Gotek zaraz poczeka. Amigę sobie już pozwoliłem wcześniej śrubki z niej zdjąć, więc zdejmiemy samą pokrywę. Opa. Delikatnie trzeba uważać. Zdejmujemy pokryweczkę, kładziemy sobie na bok. Dobra. Odłączymy sobie klawiaturę, żeby nam nie przeszkadzała.
Opa. I tu są wszystkie te młoteczki, jak widzimy. W ogóle to trzeba było wszystko rozkręcić. Tam było multum, tysiące małych śrubek. O, pokażę wam, ile było tych śrubek. O, tyle. Tyle śrubek, żeby rozkręcić klawiaturę i dostać się do środka. Tutaj mamy dziurę odpowiadającą za F10. Wkładamy sobie młoteczek do środka. No niestety na Allegro znalazłem tylko białe, czyli one bardziej chyba w 600 i 1200, na pewno w 1200 są białe. No ale to nie będzie nam przeszkadzało. Jest młoteczek. W ogóle pokażę, jak to wygląda. O, powinien być młotek i sprężynka. Dobra. Czyli wkładamy sobie młoteczek, tak żeby nam tutaj wszystko pasowało. Wkładamy sprężynkę. Ten klawisz jest od F9. Sobie wpinamy. Nie wiem, czy to dobrze wszystko widać. No, staram się, żeby było widać. F9 już mamy. Teraz sobie nałożymy ten zepsuty młotek jest. Sprężynkę nakładamy. No i nowy. A, to jest stary, przepraszam. A gdzie jest nowy? A nowy schowałem tutaj do środka. Już tylko. Oba. Mamy klawisz o F10. Wkładamy go. Pyk. Siedzi. Troszkę się teraz wyróżnia, bo te wszystkie poprzednie to są F1, F2, F5, F7 są stare, po prostu pożółkłe, a F10 już jest wybielony. Jak wybielić taką klawiaturę, jak wybielić taką Amigę, w następnych filmach Wam pokażę. Zresztą też są na YouTubie, można zobaczyć, jak można to zrobić. Dobra, no to teraz to z powrotem skręcamy. Jak już wszystko mamy w klawiaturze elegancko, to należy ją skręcić.
Po skręceniu ładnie już klawiatury z nowym przyciskiem F10 ją odkładamy na boczek. I żeby się dostać do stacji dyskietek, żeby ją wyjąć i zastąpić ją Gotekiem, musimy zdjąć najpierw ekran, więc rozkręcamy wszystkie śrubki. Dobra, mamy wnętrze naszej Amigi. Mamy stację dysków. Odłączamy sobie jeden i odłączamy sobie taśmę. Muszę jeszcze na razie nie odłączę, ale chyba ją trzeba jeszcze odkręcić, tak? Czy ona jest gdzieś przymocowana? Tak, jest przymocowana jeszcze. Dobra, żeby to było tak. Idzie. Dobra, sprawa jest tego typu, żeby zdjąć stację dysków, to ja musiałbym się dobrać tutaj od dołu i to po prostu rozkręcić. A mi się tego tak naprawdę nie chce robić, bo chcę podłączyć Goteka tylko na moment, zobaczyć, czy działa. I dopiero jak będę miał sprawną drugą 600, do której już jadą kondensatory do wymiany, to wtedy sobie tam zamontuję tego Goteka na stałe. Oczywiście Wam pokażę też ten film, więc podłączymy Goteka, kładąc go na stację dysków, żeby Wam tylko to pokazać. Ok, i tak w miejsce stacji dyskietek wciskamy taśmę. Tak. Wciskamy sobie kabel. Trzeba pamiętać też, żeby była zworka odpowiednio wsadzona, żeby Gotek był przypisany do DF0. Dobra, podłączmy teraz to, podłączmy w ogóle, podłączymy teraz klawiaturę, podłączymy też Amigę już do zasilania oraz do monitora. Warto jeszcze wspomnieć odnośnie oprogramowania do Goteka, bo samą stację symulującą gry można dostać od 70 tam do 130 zł, ale ważne jeszcze jest, żeby sobie zakupić pendrive'a, może być to 8 GB, może to być 16. Trzeba go sformatować w systemie FAT32.
Znaleźć sobie, wygooglować i przegrać plik. Dokładnie on się nazywa Selektor ADF. Poszczególne jakieś pliki ADF-owe dyskietki, gry, które można ściągnąć z Lemon Amiga. Wpisujemy Lemon Amiga w Google. Tam mamy gry do pobrania, źródła, skąd można je pobrać. One muszą być 880 kilobajtów. Gra musi mieć, więc jak już to mamy, zgrywamy wszystko sobie na pendrive'a w systemie FAT32. Wtedy go tylko to podłączamy i śmiga. Dobra, przejdźmy teraz do podłączenia Amigi do telewizora i do zasilania. Dobra, wszystko podłączyłem. Wsadziłem już też pendrive'a do Goteka, więc odpalamy Amigę. Pierwsze uruchomienie z Gotekiem. Dobra, mamy. Co tu mamy? Bez ADF Games, dobra. To wejdźmy, zobaczmy, co tu mamy. Co może być? Turrican, dobra. A może Superplex? Nie, dobra, szukamy Turricana. Mamy literkę T. I szukamy Turrican. Turrican Tetris. Coś dla mojej mamy. Całego przyszła. Już mamy H I. Kurde, ile tego jest. Jak patrzyłem na listę gier wszystkich ADF-ów, to jest 720 stron formatu A4. Lista gier na ADF. To jest po prostu nie do grania po prostu. Turbo Cup, Turbo Run, Turrican 1, 2, 3. Nie wiem, czy jedynka była na ilu dyskietkach, zaraz zobaczymy. Chyba była na dwóch, jak pamiętam. Tak, zgadza się. Dobra, przypisujemy sobie dysk 1. Tu mamy Mortal Kombat przypięte, ale to sobie przypniemy tu. Dysk drugi sobie przypniemy tu. I dobra, wychodzimy do głównego menu, powiedzmy.
Tu jest ten save and copy. Dobra, tu mamy, a jest, dobra, mamy dysk pierwszy, dysk drugi, dysk trzeci nas nie interesuje, trójka nas nie interesuje, bo to jest od czegoś innego. Save and restart, restarting. Wczytuje nam w tym momencie grę Turricana. Nie no, piękna sprawa z tym Gotekiem. Kurczę, czemu ja wcześniej na to nie wpadłem? Tak się powstrzymywałem, nie no, troszkę to jest głupie emulowanie tych gier, ale przede wszystkim w następnym materiale wam pokażę, jak wypalić, jak przegrywać z Goteka na stację DF1, wypalać gierki po prostu sobie na zwykłe dyskietki. Pomijamy kraka. Wczytuję nam, brakuje mi tego wczytywania tych dyskietek. No brakuje mi tego jak cholera. No ale przede wszystkim a włączymy sobie tutaj. O, przyznajcie się, brakuje wam teraz, brakuje wam to w PlayStation 4 i w nowych generacjach konsol, coś takiego? Unlimited Continuous, Unlimited Lives, Unlimited Times. Weźmiemy, pozaznaczamy sobie wszystko, niech raz się żyje, co tam. No. Ale tak jak mówię, przede wszystkim Goteka mam po to, żeby przegrywać to na takie dyskietki i później sobie tylko żonglować. Przerzucę sobie tego Goteka później do 600, a tą 500 będę miał zwykłą, rozbudowaną, zwykłą bez żadnych rozbudowań, klasyczną Amigę 500, Turrican. Taki typowy Crysis, powiedzmy, co? Współczesny taki Crysis. Dobra. Press fire to start. To się długo wczytywało. O, jak ja kocham tą gierkę, kurczę. Jedziemy. Fire, fire!
Ej. Już zginąłem. Nie wiem, jak się... Kiedyś to były trudne te gierki, przyznajcie. Ale nie wiem jak, ale się przychodziło. No zaraz zginę. Nie wiem, czy tam coś było, bo tak... O. Trochę mi niewygodnie, bo tak gram trzymając joya w ręku. Skubaniec. Aha, nobody. Nobody listen to techno. O. Dlaczego skacze? Ten nasz turikan. Jakąś lepszą broń bym chciał zdobyć, bo to... Nie wiem. Dobra, robimy miękki reset. Włączymy sobie jakąś inną gierkę, może Lotusa, co wy na to powiecie? Może być Lotus? A, dobra, przecież muszę zmienić stację dyskietek, no kurczę bele. Tak to nie widzi, dobra. Przełączam sobie w Goteku na 00, jeszcze raz robię miękki reset. Cortex, jest to na programowaniu Cortex. Wystarczy mi ten Cortex. Nie muszę bajerować bez ADF. Dobrze, szukamy Lotusa w takim razie. Lary, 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 Lemmings, o, da, włączymy Lemmingsy, Legion. Ale to będzie, dobra, może. Dajemy. Pamiętam, w to katłowałem tak, kurczę, do ojca się szło, tata, weź, zobacz, jak ten level przejść, bo już tam któryś tam dalej. Są dwie dyskietki, przydzieliłem, chyba nawet nie zwróciłem uwagi, jak to zrobiłem.
Dobra. Save and restart. Restarting. I gramy w Lemmingsy. Mam nadzieję, że myszka dobrze działa, bo tak naprawdę tylko ona teraz mi służy do naciskania lewego przycisku i prawego przycisku w myszce. Ale coś tam chyba będzie śmigało. Dobra, tutaj już nie bawimy się w żadne kraki. Jedziemy z koksem. Jeszcze mam chwilkę, to mogę sobie jeszcze... Co to, klawiaturą, czy coś? A, dobra. Tu się use, dobra, skip to next level. Deal. Naciskamy deal. Jedziemy do przodu. Do przodu! Trzeba grać. Trzeba grać w gry. Będę grał w grę. Gram w grę na Amigę. Amiga Rules. Tak w ogóle w międzyczasie przyjechały kondensatorki do Amigi 600. Będziemy robić Amigę 600. Moją malutką, kochaną Amigusię. Drugą, bo jedną mam już taką wypasioną z kartą pamięci, z 2 MB tam RAM. Już jest taka, wiesz, na wypasie dosyć dla mnie. Ale drugą będziemy robić i dla niej będzie ten Gotek, dla niej są kondensatory. Będziemy wymieniać. Będzie Gotek, stacja dyskietek, do tego się doczepi się stację dyskietek i będziemy kopiować, będziemy przegrywać sobie gierki. Przez ten czas sobie otworzę te kondensatory. O, idą lemingi. Może być troszkę ciemno, bo żeby wam pokazywać ekran, to powyłączałem wszystkie lampy. Dobra, ta myszka, ojej, jak to kurde działa. Jak to dziwnie działa, kurczę bele. Będzie problem. O, dobra, please install Lemmings 2. Dobra, zmieniam na Goteku. Otwieram to sobie. Amiga 600 zestaw kondensatorów Deluxe. Wszystko ładnie napisane. Dobry sprzedawca. O! Ładnie zapakował kondensatorki. One player. Ojej, nie wiem, czy przejdę tą misję, bo chyba ta podkładka się nie nadaje. Szyba tym bardziej się nie nadaje. Muszę przeczyścić tą myszkę. Dobra, nie chce mi się po drugą sięgać, bo jest schowana.
O, elegancko przyjechały kondensatorki, wam pokażę przed włączeniem jeszcze gry. Opa! Dobra, tu już nic nie ma, puste. Są kondensatorki całe. Cały zestaw. Dla Migusi 600. Dobra, jedziemy. Zagramy jeszcze tą misję. Przejdziemy. Próbujemy. No, jest banalna. Dobra. Trzeba iść w dół, tak? Czekaj, to jest kopacz? Nie, chyba ten drugi jest kopacz. No to, o, jedziemy. Dawaj, no. Czemu nie kopię? A, dobra, bo tutaj już nie mogę. Zapomniałem. Wiem, już wiem, o co chodzi. Jak już tu nie mam ile... Dobra. Jak nie mam tu liczby, ileż razy mogę wykorzystać daną umiejętność, to już zapomniałem te lemingi. Nie, no to banalne. Gdzieś się czas przyspieszało. Ale jak nacisnę szybko, niech giną, gdzieś to było. A, to jest pauza. Tu jest ginięcie. To wiem. No dobra, pierwsza misja to jest... To walniemy jeszcze jedną. Unit 10%. 10%. Musiałem uratować lemingów. Dobra, level drugi przejdziemy. O, tutaj pewnie będzie trzeba parasoleczki. Ps, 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 ps. Będą spadać. Nie wiem, jak zapaliłbym taką lampę jedną. Oj, dziu, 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 dziu. No to jednak jest źle, dobra. Yep. 10 pewnie też muszę ocalić. No to tutaj staniemy. Jop. Lemingi grałem na PSP, pamiętam chyba. Wyszły dwie części nawet, czy tam na pewno. O, jeden mi zginie. No zobaczymy, czy zdążą chłopaki. 5, 4, 3, 2, 1, czy zdąży? Nie, nie zdąży. O, dwóch nie zdążyło. I co? Oj, tu. No właśnie. Ale jedziemy dalej. Dobra, walniemy jeszcze level trzeci. Która to jest godzina? Dobra, 11:57 już, dobra. Przejdziemy jeszcze level trzeci. Muszę to zaraz zwijać wszystko, bo jeszcze dzisiaj mam do ogrania fajny tytuł, tylko gdzie on jest w tym bałaganie teraz nie mogę go znaleźć. To wam chyba nie pokażę. O. Dobra, pies go srał teraz. Ale związany z zombie. Jeszcze nie grałem, więc muszę zagrać.
Dobra, będę szukał teraz. Muszę tu zatrzymać. Dobra, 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 bo zginiesz, przyjacielu. A my nie chcemy, żebyś... A to jest pyk, pyk, dobra. Dawaj, przyspieszymy. Niech będzie hardcore. O, idą mrówy. Jak ludzie do autobusów lub do metra. Metrocentrum. Warszawa. Albo w Londynie gdzieś. Piccadilly Circus albo Oxford. Na Oxford takie do metra. Oj! Źle dałem. Źle dałem. Można go zabić? Co ja tak gadałem, gadałem. No nie mogę i co? Ale lipa. Ale wiecie co zrobię? Oh no! Ale baba! Łohoho! Ale zadyma. Dobra. Tak to by się wszystko kształtowało. Gotek działa fajnie. Do zobaczenia w następnym materiale. Hej, cześć, dzięki za uwagę.